O kurde, co to jest? Ja mogę wbić 100 leveli, jak przez to przejdę, dobra.
Nie, stary, słuchaj, musisz mi pomóc, proszę cię, proszę.
Ej, co ty zrobisz?
Jak nie wbiję setnego poziomu, to mnie wyrzucą z mojej wioski, musisz mi pomóc, serio.
Co? No, ale ja też muszę 100. level dobić, stary. Nie, co ty zrobiłeś? No nie, i teraz wszystko muszę zacząć od początku. Z zerowym levelem to będzie tak ciężkie. Ale tam jest wioska, to biegnę w tamtym kierunku. Co to jest? O, jest bramka do wybrania +1. O, co jest? Co się dodało? Jak ktoś zostawił lajka? O, dobrze, zostawiajcie lajka, będę miał większy level. Dobra, przechodzimy przez 20. Dobra, lecimy. O, co to jest? Kolejna bramka z 50 levelami. Dobra, wchodzę w to. No i mam teraz 94 level, już mogę każdego pokonać. Dobra, golemie, który ty masz level? Zaraz cię pokonam. Ej! No i znowu muszę zacząć od zera. O, ale zrespiłem się idealnie przy piramidzie. Co to? Plus 1000 level! Biorę to, plus 1000! Mamy 1001 level! Dobra, muszę przetestować teraz moją moc. Dawaj to, Wardenie! Na dwa hity spadł! No i teraz jesteśmy niezwyciężeni! Dobra, wychodzę z jaskini, podbić cały świat. Co on tu robi? O, co to są za bramki? To są plus milion leveli!
Nie, stary, poczekaj, serio, proszę, posłuchaj mnie, posłuchaj, posłuchaj.
Czy... Nie, ja już cię nie słucham!
Nie, serio, umarł mi pies i jedyna szansa, żeby go odrodzić, to ja muszę wbić 1000 leveli, proszę, daj mi to.
No nie... Powinienem mu pomóc, czy nie?